Dobra. Eee, pięćdziesiąt milionów wyświetleń. Kurwa, muszę też takie coś zrobić. Co jest? Co pan tu robi? Znaczy, kim ty pan jest?
Nikim, nie wiem, o czym pan mówi. Ja przyszłem tylko... Yy, przyszłem tylko...
Pyro?
Nie widziałeś mnie!
Ja pitole, co to było? Fyro mnie zaatakował chyba.
Hello there.
To była zapała, to ja nie wiem. Czuję oddech za moimi plecami. Cześć.
Cześć. Przyszedłem na święta.
Fyro. Ale przecież ja zostałem sam w domu, jak Kevin sam w domu. Miałem oglądać Kevina samego w domu, grać w Kevina samego w domu, w Fortnite, w Robloxie, w Minecrafcie.
Co? Ale ja przyszedłem
A.
cię odwiedzić.
Zostaw moje krzesło, to jest od mojej babci. Kurwa.
Ej. E,
Eee. Naprawi się, wyklepia się spokojnie. Nic się nie stało. Nie!
a to nie ja. To, to nie ja.
No wiem, to byłem ja akurat. Eee, jak, jak oceniasz moją choinkę, Fyro?
O.
Nie!
O, stół. No.
Fyro, możesz mi powiedzieć, jakim cudem z drugiego krańca Polski nagle tu przyjechałeś?
No. Lubię przyjeżdżać, lubię podróżować. Yy, teleportowałem się magiczny <laughs> sposób.
No k***a, nowy stolik.
Oj, oj.
Dobra, choinka zrobiona, naprawiona. Taki stolik. Nowe drzwi wmontowane, mocniejsze. Raczej nie powinny się wyważyć. Tak mi się wydaje.
Uuuu. O. Oj. Ej, Retrix, żyjesz? Retrix. O, muszę schować te zwłoki szybko, kurwa.
Moje drzwi! Teraz montowałem bardziej te drzwi. Mam nadzieję, że tym... Dobra, co ja oszukuję? Dałem na zadupie takie drzwi. Co to za dźwięki? Czemu... Czemu stoi?
To ja.
Marcin?
Jaki kurwa Marcin.
Nie ty, m- ten Marcin.
A. Kolega się trochę poścał.
Marcin, co ty tu robisz?
Co ty mu robisz? Czemu jakiś laserem go dotykasz?
Odsuń się. Próbuję go odczepić.
Czemu jest dupą przyklejony? A!
Ty go przyczepiłeś.
Ale to nie ja.
Marcin, co się z tobą stało? Wracaj do siebie.
Kolega sobie trochę poleciał.
Ej, jakie tam jest brudne, coś ty tam robił?
Gdzie?
W tym kiblu.
No to nie ja.
Tu też są wilcze kłaki, no to to są twoje. A kto to jest, powiedz mi?
Skąd mam wiedzieć jakiś medal spod Biedronki?
Ty go pewnie przylazł. Te, panie, że...
Jak ja?
Bo ty łazisz do Biedronki, a nie ja.
Ale ja nie chodzę do Biedronki, jak chodzę jak prawdziwy Polak do Lidla.
Ja tylko nie umiem wyrzucić. Wyłaź. Nie patrz się tak na mnie.
Popatrzcie do góry. Tak.
Widzę, nie podoba mi się to. Czuję.
Kurde. No.
On zaraz się przyczepi ogonem, tylko niech pan tutaj do mnie podejdzie, a nie.
Zostaw Mietka Marcina. Czekaj, co? Mietka, żula Mietka.
Utknął.
Ogon utknął. Dobra, zostaw go, po paraliżu dostanie jeszcze przez ciebie.
Dobra, lubi takie rzeczy, to... W końcu się odbagował, dobra.
O.
Chyba.
Nie.
Teraz się przyczepił do, do tej podłogi.
Zostaw go już.
On się tak na mnie patrzy niespokojnie.
Ej, utknąłem.
Dobra, Fyro, chodź, idziemy robić tą... A! Dobra, znowu...
My. O.
Znowu pan! Fyro!
Tak? Co?
Jak nie te drzwi, to tamte drzwi, tak?
Co? No ale...
Te też muszę dawać znowu te metalowe.
Ale... No dobra, no to kiedy indziej, ale... Yy, no, chciałem cię dzisiaj nauczyć gotować oczywiście. Przyszłem zrobić barszcz na święta.
I y, będę gotować barszcz, patrz. Najpierw, uwaga, trzeba wziąć ten tasak.
Mój melon!
Kurwa, nie chciałem. Dobra, teraz od nowa. Y, no, y, magiczny sposób. Czekaj, bierz, bierz kamerę. To się też wytnie. Kamerę bierz, mówię. Y, magiczny sposób, jak widzimy, pojawił się znowu melon. Nie wiem, jak to się stało w ogóle. Y, tak, najpierw bierzemy ten tasak, którego się chyba nie da podnieść. Nie, nie da się. No jak trudno, jak się nie... Dobra, puść. To się też wytnie.
Nie.
Tak. Y, y, tasek zaczął lewitować. Nie wiem czemu. Nie wiem, co się stało. Ale tak, y, to, to jeśli tasek już lewituje, to idziemy do automatu z piciem. Patrzcie tu. Tutaj. I, y, i bierzemy jakieś picie. Picie, tak? Kurwa, nie chcę się załączyć. O kurwa. Eee,
To go wciągło. Nie!
bierz kamerę. Yy, I jeśli już mamy picie i automat magicznie zniknął, nie wiem, jak to się naprawdę stało, to
Ty masz autyzm czy co? Ja widziałeś przecież, że ja cię wyciągnąłem z tego automatu.
zamknij pi i idziemy rozwalić melona. Oczywiście pięściami, bo bo tak. Oj.
Moja butelka twi...
No dobrze, to niechcący wyrzuciłem tak uderzyłem mocno melona, że jak widzicie wyleciał przez okno. Ale on już nam nie będzie potrzebny, bo tutaj za ogrodzeniem otóż mamy
Dzikie melony.
dzikie melony, jak widzicie. Rodzinę dzikich melonów, które leżą i zaraz właśnie dokonamy na melonach.
Co żeś pan zrobił?
Jest, jest nieźle dupło ceny.
Melonów nie ma. Czekaj. Myślałem, żul został.
Nie, melonów nie ma.
Żula wywaliło, widzisz pan? Wydostał się w końcu stamtąd.
No.
Dobra, bierzemy go ze sobą. Jakoś go nazwiemy.
Żul, żul, żul... Mietek.
Mi się znowu przyczepił do tej podłogi. Chodź. Jeden, chodź tu.
Wno, wnoś go. Czekaj, kurwa, bo drugie piętro. Trzecie klikłeś.
Drugie.
O. E, co tu się stało? Wyjść nie mogę.
Czemu przez moją ścianę wychodzi choinka? O, to jest jego rodzeństwo, dobra.
No. O, sąsiadzi.
Mój komputer! Moja kolekcja mieczy! Mój kot!
To ja może pójdę do sąsiada.
Mój dziadek!
Co? O kurwa. Nie!
Teraz cię zrobię mielone. Wsadzam ci tu.
No. Jak ci się podoba nowe miejsce, gdzie będziemy mieszkać? Gdzie ty będziesz oczywiście mieszkać, bo ja mam swój dom. <laughs> Ej!
Rozwaliłeś mi mieszkania i teraz mi dajesz jakieś zadupie?
Wow. Tak. Chodź, pokażę ci żula Mietka. Tu, tu też się przy... Nie ma tutaj. No, możesz sobie umeblować. Możesz wybrać domy. Tu masz jeden, drugi, trzeci. Masz trzy domy aż. Widzisz, jesteś bogatszy o trzy domy. Ty robisz.
To jest tynk. Cały budynek jest z tynku.
A.
Jakie gówno mi tu dajesz?
O kur... Nie strzelaj, psychopata, ludzie, pomóżcie. Psychopata do mnie strzela.
Dajesz mi chatę z samego tynku?
A.
Parówo.
Ej, jaja. Mm, zostaw mnie. Co się dzieje? Czemu jestem przywiązany?
Rozwaliłeś mi chatę.
Nie.
Zwaliłeś mi święta.
Ale to nie moja wina.
Twoje geny?
Co?
To są twoje geny, że rozpieprzasz święta.
Tak. Nie znasz mojej sekretnej broni.
Rozwaliłeś mi święta, rozwaliłeś mi całą chatę.
Nie znasz mojej sekretnej broni. Właśnie zaraz się pojawię i cię uderzę. Mam dwuosobowość.
Musi. Co jest?
<laughs> Dobrze ci tak mówiłem. To był mój brat bliźniak, tak na serio. I...
No to nie ma teraz dwóch bliźniaków. <laughs> Pierdolę. Chatę straciłem. Co jest?
O, w słupek zawaliłem, czekaj. Cześć. Y, chciałem ci dać za przeprosiny. Czemu jesteś taki pokrwawiony? Y, prezent dla ciebie.
Prezent.
Bardzo fajny. Tak, prezent na święta. Więc no, wsiadaj do samochodu i ci go pokażę.
Eee. Teraz miecz. Miecz. Czekaj, muszę, panie, muszę gdzieś dać ten miecz teraz. Walić go. Później po niego wrócę. Gdzie mam usiąść?
Nie wiem, na dach. Dobra, widzisz, jak widzisz, jesteśmy na miejscu. Tak?
No.
Chodź za mną, pokażę ci coś.
Um, oni ponoć śpią, nie?
Nie patrz na to. Oni, oni śpią, no.
O, dobra.
Przeska- przeszkadzali trochę. Patrz.
<gasps>
Widzisz to?
Jo.
Widzisz to? Żulek Mietek tam nawet chodzi. Żul Mietek.
Wow, nawet facet ze Skibidi Toilet. Palpatine! Ty ś...
I jeszcze mam jeden prezent. Zostaw Palpatina. Stań sobie tutaj. Zamknij oczy. I coś przyniosę. Czekaj.
No! God, please, no! No!
Możesz otworzyć.
O cholera.
Oj. No. Chcesz zobaczyć coś? Patrz, jaki fajny prezent.
No!
Zwariowałeś, przyniosłeś tu ba!
Mm.
Wyprowadzam się stąd. No dobre.
Tak. Coś jest. Jeden.
Wino, widać. Bo moje... <laughs> Co się da do peperu?
Jezus Maria, przepraszam.
Moje wszystkie przedmioty! Dobra, walić to.
O kurwa. Jak na drugie piętro?
Czy ty Misz.
Utknąłem.
Coś ty zrobił?
Nie wiem.
Wywaliło mi Garry's Moda.
<laughs> I też. Czekaj. Ty kur...
To wyglą- wyglądało, jakbyś miał...
Morduję gdzieś. Chodź. Chodź tu!
To wyglądało, jakbyś miał... Ja to scenzurowałem. Dobra, kopnij mnie z głowy. Kopnąć nawet nie umiesz. Miłego spania.
Dziękuję. <laughs> Co jest Spider-Man? <laughs>